Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszej Ewangelii usłyszymy, jak Jezus mówi o temacie trudnym, temacie przebaczenia. Mówi o tym na przykładzie przypowieści o nielitościwym dłużniku, do której sigla znajdziecie tutaj. Zaczynajmy. Dzisiejszy tekst Ewangelii zachęca do zadania takiego pytania, dlaczego jakoś nie chcemy przebaczać? Przecież przebaczając zawsze jesteśmy jakoś szczęśliwsi, jeśli jesteśmy pogodzeni, jesteśmy szczęśliwi, wszystko jest dobrze. A jednak mimo to nie chcemy przebaczać. I myślę, że to jakoś wynika z tego, że każdy z nas ma jakieś różne miary. I jedną miarą będzie mierzył siebie, jedną miarą będzie mierzył kogoś, kogo lubi, a inną będzie kogoś, kogo nie lubi. I tak na przykład, kiedy ktoś się spóźni do pracy, no to mówimy, przecież to jest leń, no jak tak może być? A kiedy my się spóźnimy do pracy, no to będziemy sobie tłumaczyć, będziemy mówić, że ja przecież ciężko pracuję i że to wynika po prostu z mojej pracy, nie powinno się mnie za to karać. Ale Jezus w dzisiejszej Ewangelii, kiedy mówi o nielitościwym dłużniku, mówi: nie patrz na innego, spójrz na siebie. Spójrz na siebie, ponieważ może być tak, że gdybyś ty był w sytuacji tej drugiej osoby, tej, którą oskarżasz o bycie dużo gorszą, gdybyś ty przeżył to, co ona, gdybyś ty widział to, co ona, mogłoby się okazać, że wylądowałbyś w dużo gorszej sytuacji niż ta osoba.